Siema wszystkim, tutaj yeiji, a to kolejna dawka nowinek prosto od Wollay'a. Autor gry pracował ostatnio nad systemem generowania miast. Od teraz wszystkie budynki będą generowane losowo, co nie występowało wcześniej. W samych miastach będziemy mogli spotkać masę postaci NPC, którzy będą dawać nam zadania, prosić o pomoc, bądź po prostu mówić o przypadkowych rzeczach. A wracając do miast, będziemy mogli w nich kupować także nowy ekwipunek i ulepszać już posiadany. Będą one miały także różne style zabudowania. Mogliśmy już zobaczyć domy drewniane i kamienne, a także te w stylu europejskim czy amerykańskim, jednak samych stylów ma być jeszcze więcej. Jeżeli zaś chodzi o generator map, został on także bardzo rozbudowany. Podróżując po świecie będziemy mogli zobaczyć m.in. stare świątynie, zamki, jaskinie i inne ciekawe rzeczy. Dostaliśmy również dwa zdjęcia przedstawiające tryb mapy w Cube Worldzie. Czy zostanie takie już na zawsze? To pytanie pozostaje tajemnicą. Jeżeli zaś chodzi o nową nazwę gry, Wollay niczym się jeszcze nie podzielił. I to wszystkie informacje, jakimi chciałem się z wami podzielić. Dzięki za obejrzenie i na razie.